Siemaneczko, ziomeczki, dzisiaj sobie zagramy w Tobiko, to już będzie drugi nasz odcinek z Tobiko, więc widzimy się na arence. Jesteśmy już na arence, za chwilkę będziemy oczywiście zaczynać. My jak zwykle jesteśmy Tobiko i zniszczymy naszych przeciwników, czyli graczy. Startujemy. Teraz sam może dostanę zaraz, dwa. Teraz, teraz nie wiem. Nie dostałem, okej. Teraz się od dołu załatwimy. Aha, tutaj to inaczej działa. Tutaj nie ma co od dołu. Dwóch już zabiłem. Jeszcze ani razu nie dostałem. Jeszcze. Ziomki, dostałem raz. Nie mogę tak dostawać, bo tą arenkę po prostu ją przegram. Będzie wtedy lipa. Ale ja teraz pewnie zrobię coś fajnego. Zobaczcie to, co ja robię. Kurde, nie. Ta arena mi się już nie podoba. To Tobiko jest trochę trudna. Chociaż dla graczy też, ale zobaczcie, tam ich chyba było pięciu i pięciu umarło, zginęło. Wszystkich. O, tu są teraz. Paru jest tu. Tu jest też paru. Niszczę po prostu wszystkich. To, musi, to musicie mi przyznać. O, jak ten odcinek będzie trwał po prostu do dwie minuty, to będzie niezła beka. I teraz ziomeczki wam powiem, że postanowiłem, jak chyba będę robił, ale nie jestem tego jeszcze pewny, że jak będą na przykład odcinki z Tobiko, to będą po dwie arenki. Zależy ile arenka będzie trwała, bo jak będzie na przykład jedna arenka trwa, powiedzmy jak, no, chwilkę, no chwilkę, no nie wiem, ze dwie minuty, to będzie to trochę za krótki odcinek. No, dwuminutowy odcinek jest trochę za krótko, dobra. Może teraz załatwię sobie tego. Ja się muszę bawić, aby ten odcinek był dłuższy, a to będzie bez sensu. Po prostu go załatwię. A czemu się tak łatwo da załatwić? Tego nie wiem. Będzie z tym chwilę pomęczę. Dobra, poczekam aż mi się cały pasek naładuje. I teraz on jest mój. Zobaczcie, jak go dojadę. No, teraz jest, myślę, że jest wielki parkurowiec, po co, bo mi chwilę ucieka. Dobra, taki jest, to nic, przeskocz to, ziomek. Ej, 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 nieźle mi jadzie, ja tego nie, nie robię specjalnie. Ale teraz jest już po nim. Kurde, cwania się wraca. To, to, a jak teraz się to wróci? No jak się to wrócisz? Jak? Nijak. Nie, nie. On staram się, że to jeszcze wytrzyma tę minutę czterdzieści. Ja tak nie mogę strzelać. Podejdę sobie do niego ładnie. Nieźle skacze, wam powiem. Że nawet jest niezły w to, co w parkurze. Od razu mu tak sobie drogę. No nie ma chłopak szans. Nie ma szans po prostu. Jak on ze mną wygra, to ja będę po prostu, no... Nie wiem, jak... To możecie... Nie wiem. Jak, jak on ze mną wygra, to chyba załamie. Zresztą chcę powiedzieć, że e, myślę nad... Nie wiem, czy, nie wiem właśnie, czy kontynuować serię ze Skywarsów. Więc mi, proszę was tam o pomoc w tym. Nienawidzę takich plan, mapek.
I teraz tu jest nasz przeciwnik. A tu sobie nie pożyje długo. No chodź. Tu już nie da rady wytrzymać. Tam może wytrzymał, ale tu nie da rady. Ja mu to mogę tak wszystko tutaj rozwalić w, tym, w tą minutę. No nie ma szans. Tak jak mówiłem, nasz przeciwnik był dość dobry, bawił się z nami ten Eddie zero zero jeden troszkę. Nawet no o mało co nas nie pokonał, ale dzięki za oglądanie do następnego odcinka. Subskrybujcie mój kanał, łapkujcie oraz odwiedźcie mnie na Facebooku.
I used to bite my tongue and hold my breath, scared to rock the boat and make a mess. So I said quietly, agreed politely. I guess that I forgot I had a choice. I let you.